Marcin Miller okradziony. Fani piosenkarza zszokowani. To wydarzyło się naprawdę? Marcin Miller nie ma w ostatnim czasie szczęścia w internecie. Już jakiś czas temu grzmiał o tym, że ktoś postanowił stworzyć fałszywy profil z jego wizerunkiem, podszywając się pod niego. Jakby tego było mało, wokalista zespołu Boys ma na głowie kolejny spory problem, został okradziony. Trudno przewidzieć, jaki finał będzie miała ta sytuacja. Marcin Miller regularnie publikuje w mediach społecznościowych. Marcin Miller doczekał się popularności dzięki takim piosenkom jak Szalona, Najpiękniejsza dziewczyno, czy Ostatni dzień, Ostatni noc autorstwa jego kultowego zespołu Boys. Grupa jest kojarzona głównie z muzyką z gatunku disco polo, choć zwolennicy bardziej popowych brzmień również należą do jej fanów. Ci z kolei chętnie śledzą w mediach społecznościowych poczynania nie tylko całego zespołu, ale przede wszystkim jego lidera. Marcin Miller aktywnie korzysta z dobrodziejstw i możliwości, które daje nam internet. Jako osoba publiczna jest jednak narażony na znacznie więcej nieprzyjemnych sytuacji, które mogą wydarzyć się w sieci. W obecnych czasach wielu internautów próbuje podszywać się pod celebrytów, a nawet posuwa się do wykradania ich zdjęć i używania we własnych celach. O tych konsekwencjach Marcin Miller niestety przekonał się na własnej skórze. Marcin Miller po raz kolejny padł ofiarą internautów. Marcin Miller aktywnie udziela się na różnych popularnych platformach internetowych, by utrzymywać z fanami jak najbliższy kontakt. W swoich mediach społecznościowych nie tylko informuje o najnowszych poczynaniach zespołu Boys, którego jest liderem. Nie stroni również od prywatnych tematów i treści. W ostatnim czasie wokalista pochwalił się fanom swoją spektakularną metamorfozą sylwetki. Zdjęcie bez koszulki z wyraźnym brzuszkiem porównał z kadrem spod prysznica, gdzie w całej okazałości zaprezentował wyraźnie szczuplejsze i umięśnione ciało.
Internauci byli zachwyceni tą zmianą, jednak Marcin Miller nie spodziewał się, że publikacja inspirujących fotografii może obrócić się przeciwko niemu. W ostatnim czasie Marcin Miller padł ofiarą oszustwa w popularnej aplikacji TikTok. Ktoś postanowił stworzyć tam konto, podszywając się pod lidera zespołu Boys. Wówczas artysta zaapelował do swoich fanów, by nie dali się zwieść, ponieważ nie jest to jego profil. Tym razem sytuacja poniekąd się powtórzyła, jednak ma o wiele gorsze skutki. W obliczu jawnej kradzieży Marcin Miller nie mógł pozostać obojętny i ponownie zwrócił się do swoich obserwatorów na Instagramie. Marcin Miller poinformował fanów o uderzającej kradzieży. Marcina Miller na Instagramie śledzi niemal dziewięćdziesiąt pięć tysięcy obserwatorów. Społeczność, którą artysta zgromadził na platformie, jest jedną z najbardziej zaangażowanych. Internauci starają się być na bieżąco ze wszystkim, co publikuje, a ponadto starają się aktywnie odpowiadać mu w komentarzach. Nie inaczej było i tym razem, gdy Marcin Miller poinformował o kolejnym fałszywym koncie, które zostało utworzone bez jego wiedzy i zgody. Na domiar złego opublikowano na nim ukradzione zdjęcia artysty, w których pozuje on w negliżu. Kolejny fake profile. Ostrzegam, to nie mój, grzmi lider zespołu Boys. Fani nie pozostali obojętni na tę porażającą sytuację. W licznych komentarzach pod postem wyrazili dezaprobatę dla działań złodzieja. Wielu z nich zaoferowało zgłoszenie fałszywego konta, co zapewne zrobił również sam Marcin Miller, jednak sprawa może okazać się o wiele bardziej skomplikowana. Nie zawsze bowiem udaje się zablokować zgłoszony nawet kilkukrotnie profil, dlatego nie wiadomo, jaki finał będzie miała ta sprawa. Będziemy walczyć, panie Marcinie, by się to skończyło. Jak tak można robić? Ludzie to są jednak świnie, pomstują oburzeni internauci.